No dzień dobry, moi drodzy żołnierze. Miało być nagranko z lasu, ale niestety będzie to nagranko z domu, e, ponieważ mam nadzieję, że mi wybaczycie, że jestem trochę e, pociągająca nosem. Natomiast nie chciałam Wam też odbierać tej przyjemności wysłuchania tych bardzo wartościowych rzeczy, które mam Wam do powiedzenia dzisiaj. I właśnie mam czapkę na głowie, żeby stwarzać pozory, że dbam o swoje zdrowie. I o tych pozorach dzisiaj będzie. Natomiast nie będę stwarzać jakichś pozorów, że mam jakiś super po prostu wysoki poziom energii, chociaż nie jest aż tak źle, jak mogłoby to wyglądać. Pamiętajcie też, że kamera ucina emocje, nawet o połowę, także na kamerze to zawsze wygląda troszeczkę inaczej niż w rzeczywistości. Ale generalnie o pozorach właśnie chciałam mówić. Bo to, co przed chwilą powiedziałam, to też ma duży związek z pozorami, tak? Ponieważ to, co widzimy często na wideo, czy na zdjęciach i tak dalej, i tak dalej, to niekoniecznie jest zgodne z rzeczywistością, nie? Że jest takie powiedzenie, że rzeczy nie są takie, jakie są, tylko takie, jakie się wydają, nie? I mm, z tego względu między innymi ja przestałam, w, przestałam po prostu chwalić się metamorfozami moich podopiecznych, ponieważ ja i tak pracuję nie tylko i wyłącznie y, jakby na efekt sylwetki, i to jest choroba trochę dzisiejszych czasów, efekt, musi być efekt, musi być ta sylwetka, ponieważ bardzo dużo, zauważyłam w pewnym momencie, że bardzo dużo osób jakby ym, patrząc na takie metamorfozy w internecie przed i po, tak, które tak super działają sprzedażowo. I pewnie gdybym wstawiała po, bardzo regularnie takie metamorfozy, miałabym super więcej klientów. Na szczęście nie potrzebuję mieć więcej klientów, nie potrzebuję mieć bardzo dużo podopiecznych, yy, dlatego że yy, przede wszystkim yy, ludzie sobie potem ubzdurają w głowie, że będą mieć takie same efekty i jeszcze na pewno w tym samym czasie, tak? Czyli jak jest metamorfoza na przykład trzy miesiące przed i po, tak? To my patrzymy na taką metamorfozę i nam się wydaje, że my osiągniemy ten sam efekt w tym samym czasie. Co jest bzdurą, co jest nieprawdą, nie? I dlatego potem jest taki, no jakby to powiedzieć, no takie może być rozczarowanie, no bo ja ćwiczę już pół roku, a tamta laska czy tamta pani miała efekty w trzy miesiące. To jest też coś, co ja słyszę na konsultacjach, od, z paniami na przykład rozmawiam, tak? Jestem na diecie, moja koleżanka jest na tej samej diecie i ona w miesiąc schudła dziesięć kilo, a ja coś mi tutaj nie idzie, nie? Yy. I bardzo dużo, i, znaczy w ogóle to jest tak, że jak siedemnaście lat pracuję w branży i bar, w wielu klubach pracowałam, to jest tak, to nie tylko ja to zauważam, żeby nie było, nie tylko ja to zauważam, tylko jakby te osoby, które są najbardziej zaangażowane, zawsze widzą troszeczkę więcej, tak, niż ogół społeczeństwa. No i y, jest niestety taka tendencja, że No, mało osób gdzieś tam zmienia tą swoją sylwetkę i pomijam osoby, które przychodzą ze względów zdrowotnych, ze względów, nie wiem, jakichś tam, bo boli ich kręgosłup i im zależy tylko na tym, żeby ten kręgosłup ich przestał boleć, tak? Natomiast nawet jeżeli trenujemy z innych względów, to gdzieś ta sylwetka się będzie zmieniać, tak? Będzie się po prostu coś dziać z tym ciałem, no bo jeżeli my to robimy dobrze, tak? Robimy coś systematycznie, no to mm, i naprawdę się przykładamy podczas treningu, to nie jest tak, że odfajkowywuję trening i wychodzę i nara, no to wtedy też nie będzie efektów, tylko podchodzę do pewnych rzeczy sumiennie, nie? No to nie ma szans, żeby nie było rezultatów. Te rezultaty prędzej czy później przyjdą. Natomiast po drodze my się nauczymy, nauczymy się cierpliwości, nauczymy się tego, jak funkcjonuje nasze ciało, nauczymy się tego, że właśnie, że wyniki nie przychodzą od razu, nauczymy się tego, żeby, ja na przykład uczę moich podopiecznych pokochać ten proces, pokochać tą drogę, w którą zmierzamy do tego celu. I y, ja może przytoczę taką moją historię, kiedy ja rozpoczynałam treningi, to przez pierwsze pięć lat, mimo że miałam efekty, tak? No jakby nie miałam takich efektów, jak sobie wymyśliłam w głowie, no bo jakby nie miałam też na to zasobów, nie miałam dobrze zbudowanej masy mięśniowej na przykład, nie? E, mi się wydawało, że rzeźbienie to polega na tym, że ja się po prostu odchudzę, tak? Efekt tego, odchudziłam się tak, że wyglądałam, jakbym miała anoreksję. No ale, bo pospalałam sobie wszystkie mięśnie, także ja znam wszystkie te tematy, z którymi się ludzie borykają, naprawdę po prostu popełniłam wszystkie możliwe błędy, ym, nawet mając wiedzę, tak? Mając wiedzę dotyczącą stref wysiłkowych, ja wiedziałam, w jakiej strefie ja mam ćwiczyć, żeby spalać tkankę tłuszczową, w jakiej strefie, żeby budować mięśnie. Ja to wszystko w teorii wiedziałam, yy, jakie są przemiany metaboliczne, kiedy, kiedy wchodzi w treningu A T P, kiedy spalam w treningu yy, glukozę czy yy, glikogen mięśniowy, kiedy spalam tkankę tłuszczową. Ja, to, ja te wszystkie cykle Krebsa, wszystko po prostu mam obcykane i ja to wszystko znam, nie? I, I może tutaj nie robiłam błędów, ale na przykład robiłam inne błędy. Robiłam błędy gdzieś dietetyczne, yy, czyli na przykład za dużo jedzenia gdzieś tam obcinałam w pewnym momencie. Mm, więc jakby wszystkie rzeczy, o których ja mówię do moich podopiecznych, to oni są zawsze zszokowani. Skąd ja to wiem? No wiem to, no bo przeszłam tą drogę, tak? Natomiast w pewnym momencie to się zmieniło, kiedy sama zaczęłam trenować z moją trenerką. Mm, I ona mnie wzię-, wzięła po prostu w takie, wiecie jak to się nazywa, takie ryzy, tak? Jakby pomijając fakt, że ja też miałam bardzo dobrą technikę, bardzo dobrze opanowaną technikę ćwiczeń i jakby tą, tą moją wiedzę, to brakowało mi pewnych elementów. I ja się w pewnym momencie poddałam treningom z trenerem, z trenerką, tak? To była kobieta, która była sześciokrotną medalistką mistrzo-, Mistrzostw Świata w fitnessie sylwetkowym, gimnastycznym, potem jeszcze wcześniej w kulturystyce. I, mm, i, i jakby wtedy ten proces, kiedy ja sama siebie poddałam, tak? Bo czasami ktoś może pomyśleć, jak to trener ćwiczy z trenerem? Jak tak może być? No właśnie, y, to chujowy trener. No właśnie nie, to chujowe jest myślenie takie, że trener nie może ćwiczyć z trenerem. To tak jakby y, psycholog rozwiązywał sam swoje problemy, nie? Albo lekarz sam siebie leczył. Tego się nie da zrobić po prostu, tak? My zawsze mm, musimy mieć na uwadze to, że my siebie nie potrafimy ocenić tak w stu procentach y, obiektywnie.
Ale dopiero to dało mi ym, taki, jakby to powiedzieć, właśnie napęd do tego, żeby osiągać rzeczywiście wyniki i mieć rezultaty, tak? Ponieważ Ela, moja kochana trenerka, ym, bardzo mnie jakby dociskała <laughs> mentalnie y, i psychicznie. I ja wtedy zrozumiałam po prostu, o co chodzi w treningu i zmieniłam sama swoje motywy treningowe. Nie? To był taki przełom. Ja zaczęłam po prostu po pięciu latach własnych treningów już bycia trenerem, instruktorem, szkoleniowcem, gdzie szkoliłam ludzi, szkoliłam instruktorów fitness przyszłych, tak? Po, zmieniłam swoje motywy. I dlaczego powiedziałam, że będę mówić o pozorach? <laughs> Bo właśnie mnóstwo ludzi stwarza sobie w swojej głowie takie pozory. Niby coś robię, ym, ja sobie nic nie miałam do zarzucenia, absolutnie, bo ja chodziłam na fitness. Ym, jeszcze zanim zostałam instruktorem fitness, to chodziłam na fitness po trzydzieści godzin w tygodniu. Ja to kochałam, zajęcia z muzyką, a oprócz tego jeszcze siłownia, tak? Ja zaginałam y, instruktorów na siłowni, którzy próbowali mi coś tam podawać, jakieś tam wskazówki, nie? No to ja ich tam zgniatałam jednym zdaniem, no co oni tutaj do mnie gadają, jakieś książkowe teorie, które nie mają racji bytu, nie? Ja jestem praktykiem, halo. I, um, ale mimo wszystko, kiedy my sami próbujemy rozwiązać swoje problemy, to często to po prostu nie idzie. I y, to jest dokładnie ta sama sytuacja, gdzie przychodzą osoby i oni przez trzydzieści lat się odchudzają, ale tak naprawdę to jest, są pozory, bo to jest w większości po prostu albo, ym, jakby to powiedzieć, takie nie, iście, nie chodzenie na łatwiznę, tylko nie widzi się tych wszystkich elementów, tak, po drodze, których się nie robi. A często ważniejsze jest to, czego my nie robimy, niż to, co my robimy. Bo nam się wydaje, y, zgodnie z takim powiedzeniem, jak ja to mówię, wujka Henka u cioci Grażyny na imieninach, no przecież wystarczy mniej jeść, więcej się ruszać. No takie to proste, jakie to proste to jest. Odchudzanie to jest prosta sprawa. Przecież wystarczy mniej jeść, więcej się ruszać. No to pokaż tam, Heniu, że mniej jesz, więcej się ruszasz i, i pokaż swoje rezultaty, nie? Jakby, no nie do końca o to w tym chodzi, tak? No i, ym, i chciałam się odnieść do tego, że ja po prostu przestałam stwarzać sama pozory. Sama w swoim życiu. Przestałam ym, myśleć sobie, że no chociaż ja tak nie myślałam, że ja tam, tam już wszystko wiem. Ja się zawsze zastanawiam, czego ja nie wiem, co ja robię jeszcze źle, że ja nie mam takich efektów, jakie ja chcę mieć, nie? I jak zaczęłam trenować z moją trenerką, to nagle zaczęłam mieć rezultaty. Nagle zobaczyłam, po prostu tu, w głowie mojej, uświadomiła mi pewne rzeczy, ta współpraca, że kurczę, to jakby brałam się za dużo rzeczy, za bardzo za dużo rzeczy, nie? Jakby i cardio, i wytrzymałościowy trening, i siłowy, i siłownia, i fitness, i, co, i taniec, a jeszcze na boks chodziłam, a jeszcze na street dance, a jeszcze na coś tam, nie? I mm, ja nie mówię absolutnie, że to było złe, bo to była jakaś taka moja droga, którą ja przeszłam i oczywiście mogłabym to zrobić szybciej, tak? Ponieważ samo robienie formy zajęło mi pięć lat, tak? Yy, bo ja sobie te mięśnie ciągle tylko przypalałam, tworzyłam, przypalałam, tworzyłam, przypalałam, tworzyłam. A takie przypalanie sobie mięśni, no to powoduje potem szereg problemów też metabolicznych, szereg problemów z hormonami, neuroprzekaźnikami, problemy ze snem. Jakby bardzo dużo rzeczy, komplikacji się wtedy robi, jak robimy sobie takie eksperymenty na swoim ciele. No i teraz y, znowu jest też, jest taki trend, Związany z ciałopozytywnością tak zwaną. I chciałam się też do niego odnieść. Um, ale dobra, może nie będę teraz tego wątku poruszać, bo clue jest takie, że jak ja zaczęłam robić pod okiem mojej trenerki te treningi, stosować dietę, ale już naprawdę tak na tip-top wszystko miałam dopięte, a Elka mnie jeszcze po prostu wzięła pod nóż mentalnie, to ja zaczęłam mieć rezultaty. Ale co się też wtedy stało? Trening fizyczny stał się dla mnie treningiem mentalnym. On zawsze w jakimś stopniu był dla mnie treningiem mentalnym, ale jak ja zaczęłam podejść do tego, jak ja zaczęłam podchodzić do tego na poważnie, tak? Bo ludzie raczej podchodzą sobie tak lekceważąco, tu coś sobie zrobię, a tu sobie nie zrobię, bo mi się nie chce, albo uznaję to za nieistotną rzecz. Myślę, że osoby, które akurat gdzieś tam próbują osiągać, próbują osiągać swoje cele, bo oni tylko próbują osiągać swoje cele, tak jak ja próbowałam, i żyją w takich pozorach i ciągle rozglądają się na boki i robią wszystko na raz i nic i nie mają konkretnego celu, albo ten cel nie jest tak dobrze sprecyzowany. Tak też było u mnie. To, no to się kręcą w kółko cały czas, nie? I na przykład dlatego ja na moich procesach zmiany sylwetki bardzo baczną uwagę, jakby bardzo mocno biorę pod uwagę łeb, czyli mm, jakby te procesy mentalne, które zachodzą w głowie podczas treningu, ale w ogóle zanim zaczniemy treningi, tak? Bo trening i dieta to jest zawsze czubek góry lodowej. Natomiast to, co my robimy, mm, zanim my rozpoczniemy treningi, czy nasza głowa jest przygotowana na ten sukces. I czy my w ogóle mamy takie zasoby, żeby osiągnąć ten cel, ten sukces. Bo mm, może powiem, co ja zdobyłam po drodze do tych moich celów, jak ja już sobie potrafiłam poprawnie określić ten cel, tak? Jak mnie ta moja trenerka tutaj po prostu mentalnie zbiczowała. I ten trening stał się dla mnie treningiem mentalnym, trening fizyczny treningiem mentalnym, o czym ja już mówiłam, tylko może innymi słowami, tak? Mm, powiem dla przykładu, na powiem na przykład, dla przykładu, masło maślane, no ale dobra. Yy, powiedzmy, że miałam zrobić dwa treningi dziennie, jeden rano, drugi po południu, yy, czy tam wieczorem i yy, pierwszy trening rano, poranny, po, powiedzmy, że wstawałam o szóstej rano, tak, i robiłam ten trening. Wiadomo, że jak jest, nie wiem, zimno, mróz, pada śnieg i tak dalej, no to się nie chce zrobić czegoś czy rano treningu, no bo woła nas drzemka i tak dalej. No i teraz co trzeba zrobić, żeby oszukać swój mózg troszeczkę? Yy, wstać na komendę jeden, dwa, trzy, założyć szybko buty na nogi i iść zrobić ten trening. Ja robiłam te treningi w terenie i zresztą bardzo lubię i bardzo polecam. Nawet jest gdzieś tam na YouTubie mój filmik, kiedy nie ma tego może za dużo, no ale wiecie, wtedy jak ja trenowałam, to jeszcze nie, nie, nie było tak to wszystko rozrośnięte. No i generalnie mm, mm, miałam powiedzieć, co ja zdobyłam po drodze, nie? Właśnie to. Cierpliwość, systematyczność, Te momenty ciszy są specjalnie. Cierpliwość, systematyczność, sumienność. Ja do tego zaczęłam po prostu podchodzić na poważnie, sumiennie. Czyli nie opyli, opyliłam trening tak jak czasami, ja po prostu to widzę, tak? Że przychodzi ktoś, opyla trening i wychodzi, nie? Po prostu najgorsze jest to, jak podopieczny nie zadaje żadnych pytań. Jak ja się pytam, a masz do mnie jakieś pytania? Czasami coś podpowiadam, bo wiem, że osobie początkującej czy nawet średnio zaawansowanej może nie mieć pytań, no bo wiesz, to jest tak, jak ja pójdę do księgowej, ja nie wiem, o co ja mam zapytać, tak? To ona jest ekspertem i ona się zna. No ale jeżeli po czasie ktoś dalej nie ma pytań, no to jest to alarmujące. To znaczy, że ktoś nie jest w ogóle ciekawy i podchodzi do tego na zasadzie jako taki, mm, powiedzmy, dodatek do życia, ale taki zbędny dodatek do życia. I, i właśnie w momencie, jak się przestałam rozglądać na boki, przestałam żyć w iluzji i pozorach, że ja coś robię w kierunku mojego celu, a tak naprawdę no to słabo mi to wychodziło, tak? Co widać było po wynikach oczywiście, tak? Czyli w tych przypalonych mięśniach, tych efektach jojo. I w momencie, jak ja podeszłam do tego na poważnie, ja wiem, że ja to powtarzam, tak? Ale ja to powtarzam dlatego, że bardzo często spotykam się z czymś takim, że ja coś mówię raz i do kogoś to nie dociera. I jak ja zaczęłam podchodzić do tego na poważnie, cieszyć się tą drogą, którą ja przechodzę, nie brać do siebie tak strasznie uczuciowo, tak jak dzisiaj to ludzie tak bardzo uczuciowo podchodzą, że jak ona mogła mi tak powiedzieć? Tylko naprawdę, no moja Ela tam się nie pieprzyła w tańcu, tylko co mi miała powiedzieć, to mi powiedziała, jak miała mi wywalić wiadro pomyj na głowę, no to mi wywaliła, tak? Ale ja się za to cieszyłam, bo ponieważ była ode mnie, bo jakby była wobec mnie wymagającym nauczycielem bardzo dobrze. Kocham takich nauczycieli. I, yy, i też poważnie podchodziła do swojej pracy, prawda? Więc zresztą no, ja tak samo robię z moimi podopiecznymi. I ja się zaczęłam cieszyć tą drogą i wytrenowałam sobie tą cierpliwość, której nie miałam, tak? Bo chciałam mieć efekty szybko, właśnie tak, trzy miesiące, bo zobaczyłam zdjęcie w internecie, trzy miesiące, sześciopak w sześć tygodni, halo? No to sześć tygodni napierdalam na brzuch, no nie ma sześciopaka, gdzie sześciopak? Nie? No i yy, cierpliwość, sumienność, przede wszystkim nieodpuszczanie sobie w chwilach słabości, tak? Cierpliwość, sumienność, rzetelne wykonywanie. To jest tak ważne. Rzetelne wykonywanie treningu, nie? Bo co się dzieje na przykład na treningu? O, nie mogę tego ćwiczenia. Rączka mnie boli. Paluszek mi się złamał. Paznokieć. O Boże. Straszne. No, tragedia. Paznokieć najważniejszy na świecie teraz, nie? Ja mam kurwa cel, że chcę mieć zajebistą formę na tam dwa tysiące, już miało być dwa tysiące, nie? Już jest dwa tysiące dwudziesty trzeci za chwilę. Ja jeszcze nie mam tej zajebistej formy, ale paznokieć.
No, więc jakby rzetelność, sumienność, cierpliwość. Oj, trening naprawdę uczy cierpliwości. O, jak on uczy cierpliwości. Jak on uczy tego, że ty nie masz efektów następnego dnia treningu. Nawet jak zrobisz naj, najlepszy trening. Że to nie jest jeden dzień. To musi być cykl. To, to, tak, tak samo z jedzeniem. Nie wystarczy, że jeden dzień się będziesz zdrowo odżywiać. To jest cykl, tak? Dieta się będzie zmieniać wraz z treningiem. Trening się będzie zmieniać. Ciało się zaadoptuje. Zaadoptuje się do bodźców treningowych. Tak? Dlatego trenujemy w cyklach, makrocyklach, mezocyklach. Dlatego dieta też się będzie zmieniać, tak? W zależności od tego, czy mam wysoki poziom tkanki tłuszczowej, czy niski poziom tkanki tłuszczowej, czy średni poziom tkanki tłuszczowej, czy sobie mogę pozwolić na cheat meal, czy cheat day, czy kurwa cheat week, nie? To w zależności od tego, ile ja mam tkanki tłuszczowej, a nie, że ja czytam w internecie, że no dla zdrowia psychicznego cheat weekend sobie możesz zrobić. No sorry, ale ktoś ma czterdzieści procent tkanki tłuszczowej, to bardzo wątpię. No, więc jakby kształtuj ciało, kształtując charakter. Dziękuję, do widzenia. Amen.